Jesteśmy po bardzo ważnym wydarzeniu dla powiatu oświęcimskiego, dlatego że wspólnie z powiatem Dachau dzisiaj rozpoczynamy obchody osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Auschwitz-Birkenau. Dzisiejszy koncert to również dowód na szukanie wielu refleksji i prawdy o tym, co się wydarzyło osiemdziesiąt lat temu, ale również refleksja na temat teraźniejszości i przyszłości, na temat wartości, które są bardzo ważne dla człowieka. To dzisiaj odbyła się prapremiera utworu Nieakceptacja. Utworu, który został sfinansowany przez Powiat Oświęcimski. Słuchacze byli zachwyceni, ale i głęboko przeżyli utwór, który słyszeli. Utwór ten został wykonany przez uczniów, nauczycieli Szkoły Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego w Oświęcimiu i również przez uczniów, nauczycieli Fundacji z Dachau, która prowadzi szkołę muzyczną. Młode pokolenia z Dachau i z Oświęcimia, wspólnie wykonując ten utwór, pokazały, że są wartości uniwersalne, takie jak kultura, które budują wspólnotę i mogą mówić o przyszłości, w której będzie panowała wspólnota, pokój, godność i szacunek.